Witam Was bardzo serdecznie. Wiele z Was męczy się z problemem mówienia i mimo że gdzieś tam coś umiecie, gramatykę i słówka, albo jak ktoś mówi, to Wy rozumiecie, to Wy nie jesteście w stanie powiedzieć. Jest kilka przyczyn. Pierwszą przyczyną jest taką, że możecie mieć po prostu blokadę i się po prostu boicie mówić, wstydzicie się. Tutaj później Wam opowiem moją historię, jak ja się przełamałam, bo ja miałam blokadę językową, ale też może być tak, że nie macie tej blokady, ale po prostu macie trudność z tworzeniem zdań. No i jak to wszystko pokonać? Jednym, albo jak lepiej mówić płynniej po angielsku, więc moimi sposobami jest to przede wszystkim słuchanie muzyki i słuchanie piosenek angielskich, ale jak na przykład na Spotify macie taką szansę, że na przykład wciśnij w tekst i śledzić tekst i próbować śpiewać razem z piosenkarzem. To jest super, bo uczycie się angielskiego, uczycie się zwrotów, uczycie się wymawiać, płynniej wymawiać, ale także jest to super, bo korzystacie na tym. No kto nie lubi piosenek swoich ulubionych słuchać? I potem możecie sobie ściszyć tą muzykę i słuchać siebie, jak mówicie. Drugim sposobem jest super filmy, seriale, oczywiście po angielsku, z angielskimi napisami jest to super. I jak macie te angielskie napisy, to też możecie próbować sami mówić, co znaczy. To też możecie sobie od razu tłumaczyć, jak czegoś nie wiecie. Ale to jest super właśnie, żeby uczyć się takich zdań. Wiadomo, słuchanie i tak dalej, ale nie wiem, czy wiecie, wiele osób ma problem z czytaniem. Przez to czytanie ma duży wpływ na mówienie, bo jak czytamy, szczególnie na głos, słyszymy siebie, słyszymy swoje błędy i jak czytacie gorzej, macie problem z czytaniem, to tutaj bardziej bym się najpierw skupiła właśnie na tym czytaniu, żeby praktykować to czytanie, nawet chociażby, żebyście kupili jakieś najtańsze książki, czy nawet PDF i sobie czytali i mówili. Albo jak na przykład macie audiobook, to żebyście puszczali zdanie, śledzili te zdanie i powtarzali razem. Więc to jest super alternatywa. Możecie też się uczyć takich typowych zwrotów, może Wam to pomoże w mówieniu płynniej. Tak, więc myślę, że tutaj takie aspekty są mega ważne. Warto też może osłuchiwać się też z tym językiem. Ja mam takie coś, że na przykład jak oglądam hiszpański serial, to potem mam takie, chce mi się po hiszpańsku mówić, bo się gdzieś tam osłuchuję. Ja też jestem bardzo językowa. Więc może też Wam ten sposób odpowiadać. Albo jakieś angielskie radio, jak jeździcie dużo autem, więc bardzo serdecznie Was do tego zachęcam i zapraszam.
A, i najważniejsza też super rzecz jest, dwie rzeczy w sumie, gadanie do siebie, więc jak jesteście mega wkurzeni, to wtedy super Wam to wychodzi, mi szczególnie wychodzi i ja sobie tak ustawiłam mózg, że jak ja się denerwuję, to często mówię po angielsku, albo w szczególnych sytuacjach, że na przykład zawsze, kiedy gram w tę grę, mówię po angielsku i wtedy już automatycznie mój mózg się przestawia, żeby mówić po angielsku. Więc to jest też taka super alternatywa, szczególnie, że jak jesteście wściekli, to po prostu macie dużo energii, dużo bodźców, macie dużo takiej, wiecie, energii i chcecie to wypuścić, chcecie się wygadać, więc będziecie robić wszystko, żeby móc wykrzyczeć to. A super będzie pomysłem właśnie mówić to po angielsku. Albo na przykład jak jesteście na kolacji i siedzicie i się nudzicie, to też jest super sposobem jest właśnie usłyszenie jakiegoś zdania i na przykład ktoś mówi, o, zjadłem dzisiaj obiad, no to sobie wymyślicie w głowie, ha, to jak to będzie po angielsku. I takie tłumaczenie jest super właśnie na język angielski. I tutaj też jest takim dodatkiem, możecie właśnie ćwiczyć sobie tłumaczenia. Mieć polską książkę, która jest łatwa, nawet jakieś bajki i tłumaczyć sobie to na angielski, pisząc, ale szczególnie mówiąc. Mega ważne. No i taka super sugestia to jest taka, że możecie też gadać z czatem. I czat Was nie oceni i może w ten sposób się przełamiecie. Powiem Wam, jaka moja historia jest, jak ja się przełamałam. Otóż była pierwsza wymiana w podstawówce i nic nie powiedziałam. Serio, gramatykę, wszystko umiem, wszystko rozumiałam, było super, ale nie dam rady powiedzieć, bo się po prostu bałam. I bałam się, że może ktoś... No po prostu się bałam. Kropka. I potem była druga wymiana, gdzie nauczyciele przyjechali. No i byłam bardzo zła, bo nie dałam rady nic powiedzieć. No i przyjechali ci nauczyciele z różnych krajów. I przyjechała taka babka z Izraela, która naprawdę taki miała akcent. Mówiła, wszyscy rozumieli, o co chodzi, ale tak źle mówiła, że ja siedząc w podstawówce przy całej hali ludzi, ja sobie myślę, o Boże, ja lepiej mówię. No i ja wtedy sobie myślę, okej, jeżeli ona się nie wstydzi, nie boi się mówić przy takiej ilości ludzi ze swoim akcentem, z tym wszystkim, to nie może być ze mną aż tak źle, bo ja już, jak ja zobaczyłam to, to ja wiedziałam, że ja na pewno już od niej to na pewno lepiej mówię. I miałam z nią potem warsztaty. No i sobie myślę, jak ja do niej nie zagadam, to ja do nikogo nie zagadam. A i ona już tak źle mówi, że ona już nie ma prawa mnie oceniać, nie? Więc sobie myślałam, myślałam przez jakieś 15 minut, jakie moje pierwsze zdanie będzie. No i w końcu sobie myślę, dobra, zapytam ją, jak jest, czy mogę to obciąć nożyczkami, tam piece of paper, <laughs> kartkę papieru. I wiecie co? I ja szukałam tego czasownika, ja się tak szykowałam do tego, i tak się stresowałam, mimo że to było jedno zwykłe zdanie. I ja do niej tak, excuse me, <laughs> i ja mówię, can I cut it? <laughs> Tak się zestresowałam i ona tam, wiecie, zaczęła do mnie mówić. I jak ja już powiedziałam pierwsze zdanie, to już było mi łatwiej, nie? I ona gdzieś tam poszła, bo miała tam chwilę i musiała już iść. I słuchajcie, Potem ja byłam z siebie tak dumna i jak po warsztatach był taki chwila czasu wolnego, ja widziałam, że ona siedziała i ktoś tam akurat odszedł i sobie myślałam, okej, to jest moja chwila, czas przełamać się, czas się zagadać i mogę. Ja poszłam i powiedziałam, że ja próbuję się nauczyć i że I am learning English, I am trying to learn English i od tamtej pory pogadałam z nią 5 minut i od tamtej pory totalnie się przełamałam, już się nie bałam. Wiecie, to też jest inaczej, jak gadacie po angielsku z nauczycielem, który mówi po polsku, jest inaczej, gdy mówicie do osoby, która wiecie, że koniec końców was zrozumie, jak czegoś nie będziecie pamiętać, a co innego jest mówić do osoby, która jest kompletnie w innym kraju. I wiecie, i to, że na przykład zapomniałam jakiegoś słówka, to nic się nie stało, nic się nie stanie. Na migi, ja powiem wam, że ja na studiach dalej, jak na przykład mam, <laughs> nie mogę sobie przypomnieć jakiegoś słówka, to czasami po prostu na migi. <laughs> Albo pytam się innych, to nie jest nic złego, że robicie błędy, to jest normalne i każdy zrobi błędy zawsze i każdy robi i nieważne, czy jesteście native'em, bo native też robi błędy, ja robię błędy, a mówię po polsku od dziecka i tak, więc nie przejmujcie się, przełamujcie się i nigdy nie jest za późno, nigdy, nieważne, czy macie 50, 70 czy 5 lat, zawsze jest dobra pora, by się przełamać i to jest najlepsze i to jest najlepszy sposób, by przełamać się, ale przede wszystkim być z siebie dumnym.